Domagaliście się kontynuacji serii o najstraszniejszych, najbrutalniejszych i najbardziej krwawych metodach tortur. Cóż ja mogłem zrobić innego niż nagrać kolejną część? Ostrzegam, jest mocniej niż poprzednia. Tortury były i są jednym z najokrutniejszych sposobów zadawania bólu i cierpienia. Wiele z tych praktyk było stosowanych przez wieki jako forma kary lub sposób na wyłudzenie informacji. W dzisiejszym odcinku spojrzymy na historię, mogę to śmiało powiedzieć, najbrutalniejszych tortur stosowanych w różnych kulturach i epokach. Numer 1. Skafizm to perska technika egzekucji polegająca na uwięzieniu ofiary w przestrzeni między dwiema małymi łodziami lub dwoma wydrążonymi pniami drzew. Bezradny cierpiący był przywiązywany w taki sposób, aby głowa i ręce pozostawały na zewnątrz. Skazanemu podawano na siłę mieszankę miodu i mleka aż do wywołania biegunki. Następnie ofiara była zmuszana do wymiotów, które rozprowadzano na całej twarzy, klatce piersiowej i nogach. Osoba była pozostawiana na słońcu aż do wyschnięcia, a następnie wpuszczana do wody niczym łódka. W ciągu kilku godzin wokół niej gromadziły się roje owadów, osiadając gęstymi chmurami wokół twarzy, kłując oczy, nos i usta. Podobnie jak muchy na zewnętrznych częściach ciała, tak i szczury pojawiały się i zjadały zwymiotowaną mieszankę mleka i miodu, często jednak wgryzając się przy tym w ciało. Po kilku dniach rany zaczynały spływać ropą, tworząc kolejną warstwę przyciągającą inne owady, które rozprowadzały bakterie po całym organizmie. Śmierć była bardzo powolna i bolesna. Numer 2. 1000 cięć. Ta metoda była stosowana bardziej jako kara niż tortura, jednak jest na tyle mocna, że muszę wam o niej opowiedzieć. Egzekucja polegała na przywiązaniu skazanego do drewnianego pala i metodycznym odcinaniu nożem fragmentów ciała, co mogło trwać nawet cały dzień. Generalnie głównym ograniczeniem była tylko śmierć skazańca. Zdarzało się, że kat losował z kosza noże, które były podpisane daną częścią ciała. Egzekucja, jeżeli trwała zbyt długo, mogła zakończyć się także przebiciem serca lub ucięciem głowy. Dodatkowo skazańcowi podawano specjalną mieszankę ziół, która miała wyostrzyć jego zmysły, w tym czucie na ból. Kara działała na trzech poziomach: publiczne poniżenie, długa, męcząca śmierć oraz dodatkowa kara pośmiertna. Numer 3. Rozpruwacz piersi. Używany jako sposób karania kobiet, rozpruwacz piersi był bolesną i okrutną metodą okaleczania kobiecych piersi. Przedmiot ten zarezerwowany był głównie dla kobiet oskarżonych o poronienie lub cudzołóstwo. Pazury były używane na gorąco lub na zimno na odsłoniętych piersiach ofiary. Gdyby ta nie została zabita, miałaby blizny na całym ciele, ponieważ jej piersi były dosłownie rozrywane. Powszechny wariant rozpruwacza piersi jest często określany jako pająk, który jest podobnym narzędziem, ale przymocowanym do ściany.
Piersi ofiary były wkładane do pazurów, a kobieta zostawała odciągana przez osobę torturującą, co doprowadzało do bolesnego naciągania tych piersi i niejednokrotnie do pękania skóry. Numer 4. Widełki heretyków. Proste i na pierwszy rzut nieszczególnie brutalne narzędzie, składające się z kawałka metalu z dwoma przeciwstawnymi dwustronnymi widelcami, a także z przymocowanym paskiem. Urządzenie umieszczano między mostkiem a gardłem, tuż pod brodą i przywiązywano skórzanym paskiem wokół szyi. Ofiarę podwieszano w pozycji pionowej do sufitu, aby nie mogła się położyć. Widełki heretyka były dawane bluźniercom, kłamcom lub ludziom, którzy daremnie wymawiali imię Pana. W ten sposób kara prawie uniemożliwiała im rozmowę. Poza tym nosząca go osoba nie mogła zasnąć. W chwili, gdy głowa opadała ze zmęczenia, widelec przebijał gardło lub klatkę piersiową, powodując ogromny ból. Ofiara nie spała więc przez wiele dni, co zwiększało prawdopodobieństwo przyznania się do winy. Numer 5. Torturowanie szczurami. Torturowanie ludzi szczurami jest barbarzyńską praktyką, która wywodzi się z czasów średniowiecza i była stosowana powszechnie jako forma tortur w różnych krajach i kulturach. Metoda ta polega na umieszczeniu człowieka w zamkniętym pomieszczeniu, a następnie wprowadzeniu do niego żywych szczurów. Oczywiście szczury były zazwyczaj głodzone przez kilka dni przed torturą, aby były bardziej agresywne i skłonne do ataku na człowieka. W niektórych przypadkach szczury były umieszczane w metalowych pojemnikach, które były następnie przywiązywane do ciała ofiary. W innych przypadkach szczury były umieszczane na brzuchu, a następnie przykryte naczyniem lub jakimś pudełkiem, które uniemożliwiało im ucieczkę. Szczury zdezorientowane, przestraszone zaczynały gryźć i drapać ofiarę w poszukiwaniu sposobu ucieczki. W przypadku, gdy ofiara nie była natychmiast zabita, tortura ta prowadziła często do poważnych obrażeń, infekcji i chorób. No drodzy, napiszcie mi tak szczerze w komentarzach, od słuchania o której metodzie skręcało was najbardziej w środku. Ja w komentarzu napiszę, która mnie najbardziej przeraża. Wszystkich tych, którzy nie widzieli pierwszej części, zapraszam do klikania w kartę, która właśnie pojawi się gdzieś tutaj na ekranie i do pozostawienia subskrypcji. Zdrowego tygodnia, trzymajcie się, na razie.